Witamy w szóstym już odcinku naszego cyklu Pokrótce. Opowiemy Wam dzisiaj o pojęciu granicy w kulturze ludowej i jej znaczeniu dla społeczności wiejskich. W poprzednim odcinku nakreśliliśmy już wstępnie ramy tego, co w kulturze ludowej znane było pod pojęciami swoje i obce. Dziś zajmiemy się tym, co oddzielało te dwie przestrzenie. Granica jest pojęciem nierozerwalnie związanym z podziałem przestrzeni. Można ją dostrzec tak w skali globalnej, gdzie oddziela od siebie państwa, jak również w skali lokalnej, gdzie oddziela na przykład poszczególne działki czy też domostwa. Granicą nie musi być słup graniczny czy ogrodzenie. Może nią być z powodzeniem miedza, ale również próg domu. Jak pisał Jan Stanisław Bystroń, granica jest zjawiskiem bardzo ważnym. To, co dzieje się po jednej stronie granicy i daje pożądany efekt, przeprowadzone w tej samej formie po drugiej, może być zupełnie bezskuteczne. Właśnie dlatego wszelkie ważne dla życia społeczności obrzędy i zwyczaje odprawiane były w przestrzeni znanej, oswojonej. Na granicach często spotkać można było rozwieszone amulety, które miały zapewnić magiczną ochronę. W folklorze nie tylko Polski, ale również Europy zachowały się różnego rodzaju wierzenia i praktyki związane z granicami wsi, zagrody czy też domostwa. Granica jest niebezpieczna z kilku powodów. Przede wszystkim zdecydowanie lepiej po niej nie chodzić, a już na pewno nie należało się tam ani kłaść, ani zasypiać. Zaśnięcie nawet na zwykłej miedzy mogło grozić poważnymi konsekwencjami. Na granicy straszyły przeróżne duchy i nieprzychylne człowiekowi istoty, często szukając sposobu na przedostanie się do bezpiecznej przestrzeni wsi. Wiele elementów związanych z demonologią ludową wiązało się również z pojęciem granicy. Południce atakowały śpiących na miedzy ludzi, boginki czy mamuny porywały dzieci pozostawione w czasie żniw na miedzy. Także i czarownice upodobały sobie szczególnie miedzę. I tak, na przykład, w okolicach Pińczowa w maju przed wschodem słońca czarownice wybiegały na miedzę, aby zbierać zioła. Oprócz tego, że przebywanie na granicy było niezwykle niebezpieczne dla człowieka, to ona sama zapewniała bezpieczeństwo przestrzeni, którą okalała. Dlatego wystrzegano się samowolnego przekraczania granicy, bowiem zaburzało to ponadludzki porządek. Często wręcz uważane było za świętokradztwo. Znaki graniczne miały więc jednocześnie, oprócz wymiaru praktycznego, także i funkcję magiczną, zapobiegawczą przed złem.
Granicą jest również próg domostwa, który zapewniał bezpieczeństwo domownikom. Dlatego, aby komuś zaszkodzić, często coś pod progiem zakopywano lub wysypywano tam śmieci. Ponadto starano się nie wykonywać codziennych prac na progu. Na przykład nie należało tam rąbać drewna, ponieważ istniała szansa, że w takim domu nie będzie się szczęścić domownikom. Wierzono również, że pod progiem pokutowały dusze zmarłych. Temat granicy w kulturze ludowej jest niezwykle szeroki i obfituje w wiele przykładów. Jednakże na dzisiaj to już wszystko. W następnym zaś odcinku zajmiemy się tematem demonologii ludowej. Do usłyszenia!